Salvador Dali, Juan Miro, Marc Chagall. Zapewne miłośnicy sztuki na dźwięk tych nazwisk czują dreszcz emocji. Wystawę prac tych artystów mamy aktualnie okazję podziwiać we Wrocławiu. Piotr Piotrowski.
Galeria Platon przy ulicy Krupniczej to nowe miejsce na artystycznej mapie Wrocławia. Swoją działalność zainaugurowała w grudniu 2010 roku, organizując wystawę klasyków sztuki współczesnej.
Aktualnie możemy podziwiać zbiór dzieł światowej klasy artystów takich jak Salvador Dali, Marc Chagall, Juan Miro do 25 lutego.
Cztery rzeźby Salvadora Dali pochodzące z kolekcji Klo są prawdziwymi perłami dla znawców sztuki. Artysta wykonał je po 1969 roku, gdy był już uznanym i dojrzałym twórcą. Szczególną uwagę zwraca rzeźba Perseusza.
Jest o tyle istotne w twórczości Salvadora Dali, że ukazuje kunszt, jakim posługuje się kataloński artysta.
Na wystawie znajduje się także jedna grafika Juana Miro.
Jest przykładem wczesnego stylu artysty, tak zwanego stylu katalońskiego, niezwykle mocno docenianego przez krytyków sztuki i przez rynek artystyczny.
Trzecim wielkim wystawie jest Marc Chagall.
Tutaj trzeba też powiedzieć, że cała ta kolekcja, wszystkie te prace, które mamy w Platonie w tym momencie, nie będą pokazywane nigdzie indziej w Polsce. Galeria Platon to nie tylko wielkie nazwiska, to również miejsce, gdzie możemy spotkać się z artystami polskimi, młodymi, z całej Polski, czy też młodymi, czy już zyskującymi sławę. Mamy możliwość eksponowania blisko 100 prac, 100 obrazów, grafik. Także zapraszamy serdecznie do nas przy okazji wolnego czasu spaceru. Sobota też jesteśmy czynni, wstęp oczywiście jest bezpłatny. Zawsze doradzimy i możemy sobie porozmawiać o sztuce, więc zapraszam.